Rosół to jest bardzo niebezpieczna zupa.
No, nogi wyciągają.
Czy da się poznać kurczaka po rosole? Tutaj jest inaczej niż tutaj.
No tak, bo tutaj pracuję, a tutaj nie.
Ja przygotowałam dwa rosoły.
Biegną do mnie od razu.
Czyli taka jesteś taki, taki tatuś.
Tak.
A skąd one wiedzą, że jesteś fajny?
Drugi dzień. Nie, to są wyjątkowe, wyjątkowe kury.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Na zdrowie. Tak, tak, na zdrowie. Bo dzisiaj będzie naukowo o rosole. Zostańcie z nami.
Na program zaprasza sponsor.
Producent kurczaka zagrodowego z chowu bez antybiotyków.
Zapytacie mnie Państwo, jak można podejść naukowo do rosołu? Otóż można podejść naukowo do rosołu, bo rosół to jest bardzo niebezpieczna zupa. Dlaczego rosół to jest niebezpieczna zupa? Bo to jest ekstrakt i to jest wywar. Co to znaczy? To znaczy, że wszystko, co włożymy do rosołu i będziemy ważyć, uwaga, ważyć przez R Z, przejdzie nam do tego wywaru, który będziemy później jeść i serwować naszym bliskim. A czego jest najwięcej w rosole? Otóż mięsa. A z czego gotujemy najczęściej rosół? Z drobiu. A jakiego drobiu? Otóż z kurczaka. Czy da się poznać kurczaka po rosole? Czy da się poznać jego życiorys po tym, jak wygląda rosół? Otóż ja przygotowałam dwa rosoły. Z tych samych części dwóch różnych kurczaków, pochodzących z różnych hodowli. I zobaczcie Państwo, co uzyskałam. Uzyskałam piękny, złoty wywar, w którym pływają cudne oka. I ten rosół puszcza do nas oczko. I mamy drugi wywar, który ma dziwnie rozlane plamy białego tłuszczu. I co my możemy powiedzieć o życiorysie kurczaków tych dwóch rosołów? Otóż możemy powiedzieć bardzo dużo. Ja już wiem, że ten mętny, biało-kremowy płyn Miał słaby życiorys kurczaka, z którego został ugotowany. A ten żółto-złoty, wspaniały wywar, to był kurczak, który żył sobie w szczęśliwych warunkach. Czy wiecie o tym, żeby ten rosół był tak ładny i tak dobry, to wszystko zaczyna się od tego, gdzie żyje kurczak i co je i jaka jest nad nim roztoczona opieka? Żebym nie była gołosłowna, to wybrałam się do fermy, na której jest hodowla kurczaka zagrodowego. Chcecie jechać ze mną? To zapraszam. No i przyjechałam zapytać, zapytać jak to jest z tym, czym są żywione te kurczaki, czy to prawda z tymi hormonami, czy to prawda z tymi antybiotykami, bo przecież krążą różne pomówienia. I przyjechałam zapytać u samego źródła. Jest ze mną zootechnik i jest ze mną weterynarz. Weterynarz to Maciej Erd, a zootechnik to Radosław Namysław. Słuchajcie, oni wszystko wiedzą, co jedzą te kurczęta i kiedy są zdrowe, a kiedy należy im się pomoc. Pierwsze pytanie. No wiesz o tym, że krążą różne, wiesz, histeryczne koncepcje o tym, że drób to świństwo, że hormony, że antybiotyki, że dzieciom nie wolno dawać. A kurczak zagrodowy głosi wszędzie i właściwie mm, dlaczego mamy uwierzyć, że kurczak zagrodowy jest szczególnie zdrowy? Czym wy karmicie te wspaniałe tutaj e, kurczęta?
No jak możemy zobaczyć tutaj nawet na załączonym obrazku, nasze kurczęta dostają paszę w tych właśnie karmidłach.
A, to w tym białym jest jedzonko.
Mamy różnego typu karmidła oczywiście, ale tutaj akurat mamy tego typu wyposażenie. I co jedzą te kurczęta? Jedzą paszę. Mamy te cztery typy paszy dla tych naszych kurczaków. Każda pasza jest zbilansowana odpowiednio pod odpowiedni wiek, tak żeby zapewnić ich najlepszy dobrostan paszowy.
Czyli one są w różnym wieku?
Dzisiaj nie.
A, mm.
Wiek stada definiuje, jaki asortyment paszowy dajemy poszczególnym kurczakom.
Rozumiem.
Dzisiaj mamy końcówkę tuż przed opuszczeniem karmnika.
No właśnie tak patrzę, że one takie dorodne już.
Jednym z parametrów wyróżniających tą paszę to jest to, że ta pasza jest po pierwsze bez G M O. Używamy w, w produkcji naszej albo w ogóle nie używamy soi, albo używamy soję non-G M O, tak? Bez G M O soję.
Mhm. A skąd wiecie, że ona jest bez tego G M O?
No mamy technologów, mamy zakupowców, którzy do, kontaktują się z dostawcami tych pasz, którzy mają odpowiednie certyfikaty potwierdzające
Czy ona jest certyfikowana i potwierdzająca, że to pochodzenie i odpowiednią jakość tej paszy?
no, pochodzenie. Tak jest, tak jest. Kolejnym czynnikiem wyróżniającym tą paszę jest to, że pasza jest bez dodatków zwierzęcych, czyli nie mamy tam żadnych dodatków typu tłuszcze zwierzęce, hemoglobin czy Czy mączek, mięso kostne.
I to również jest certyfikowane.
Tak, to jest również nadzorowane przez nasz dział zakupów.
Mhm. A teraz powiedz mi e, o tych hormonach i antybiotykach, o których plotka, wiesz, tak, no właśnie.
No to jest właśnie plotka de facto, bo żadnych hormonów, żadnych antybiotyków w paszy, na pewno nie kurczaku zagrodowym. Są dopuszczone pasze lecznicze, ale to generalnie stosowane tylko w produkcji kurczaków generalnie standardowych, a my mamy deklarację, że nasz kurczak jest bezantybiotykowy, zarówno w suplementacji fermowej, czyli w wodzie do picia, nie mamy produkowanych substancji chemicznych, a również nie dajemy substancji chemicznych do naszych pasz.
Nie, no to, to...
Także pasze są wolne bez dodatków.
I to jest pewniak.
I to jest pewniak sto procent. Możecie badać mięso wszelkim wobec i nie widzą tam żadne pozostałości chemiczne.
Czyli słuchajcie, to jest kompletna plotka i jakiś mit, czyli nie bójmy się kurczaka zagrodowego i możemy je dawać człowiekom w różnym wieku, czyli dzieciom również, no koniecznie.
I jeszcze jedno powiem, jeszcze jedno powiem, ciekawostkę. Nie używamy kokcydiostatyków. Kokcydiostatyk to jest taki związek chemiczny.
I jeszcze raz, kokcydiostatyków nie używają.
Kokcydiostatyków. Nie używamy, nie.
Co by to nie było, to dobrze.
Kokcydioza to jest taka choroba pasożytnicza, to zaraz Maćka poprosimy, żeby wyjaśnił może, co to znaczy, ale generalnie ona często gęsto pojawia się w produkcjach drobiarskich.
Aha, tak.
Natomiast my w standardzie hodowcy używają kokcydiostatyków paszy, żeby właśnie ochronić te swoje kurcze, to tak, zapobiec chorobom, a my nie używamy kokcydiostatyków, za to lekarz weterynarii na fermie używa odpowiedniej suplementacji w wodzie do picia i ta pasza jest tak zbilansowana i ta linia genetyczna jest po to wolno rosnąca, aby wyeliminować potrzebę stosowania kokcydiostatyków.
Zapobiec. Mhm. A czy to nie znaczy, że te kurczęta są bardziej zagrożone tą chorobą?
Nie, nie, bo ta właśnie po to używamy linii genetycznych, odpornych, zbliżonych bliżej natury, żeby właśnie one mogły przetrwać te trudniejsze warunki związane z kokcydiozą.
Mhm. Czyli krótko mówiąc, kurczak zagrodowy na niebieskiej charakterystycznej tacce, rzeczywiście to, co o nim sam producent mówi, jest po prostu prawdą.
Tak jest. Tak, i jeszcze jedna ciekawa rzecz w, kon- w kontekście behawioru, dlatego że generalnie jak jest producent paszy standardowej, to wszystkie pasze są granulowane.
Dawaj, dawaj. Tak, behawioru, czyli zachowania.
A zobaczcie Państwo, u nas jest czyste zboże.
Ojejku, słuchajcie, to jest tak, jak się sypało kurom z ziarenka, cip,
Dokładnie, jak
Dokładnie.
cip, cip.
I to jest też nasza ważna cecha charakterystyczna wyróżniająca nas, że używamy paszy sypkich.
mielone zboże. Tak.
Nasze pasze, jest pszenica, jest kukurydza, jest słonecznik, no jest, można i są dodatki ziołowe.
Tu wszystko można wyróżnić, każde ziarenko. Można to rozpoznać, niewątpliwie.
Wykorzystujemy potencjał tych kurcząt, bo kurczęta bardzo lubią grzebać. Zobaczcie Państwo ściółkę, ona jest pylista. One potrzebują tej ściółki, żeby móc się kąpać w niej.
Tak,
No zobaczcie, ile jest pierza, ile one gubią, bo one się kąpią w tej ściółce.
tak. Ojejku, jak one tutaj tak, wiesz,
Tak, no, nogi wyciągają i są jak na
Tak, tak.
chociaż nogi wyciągają tam, jak ja jak przygotowywałam się, to najbardziej mi się podobało, że kurczęta uwielbiają i mają możliwości kąpieli w piasku.
wczasach, jak na wczasach, to źle powiedziane, tak? <laughs> A to są wczasowo.
Na zewnątrz, na zewnątrz, tak, na zewnątrz generalnie też są możliwe, są tereny, gdzie mamy zarośnięte trawą, są tereny, gdzie jest właśnie trochę piachu, tak żeby właśnie dać im możliwość wyrażenia swojego behawioryzmu, że jak się chce iść do kąpieli, to się kąpi, jeśli chce iść do, do kurnika, to chodzi do kurnika, jak chce wskoczyć na grzędę, to wskacze, wskoczy na grzędę, także różne możliwości wyrażenia swoich potrzeb behawioralnych kurczęta mają możliwość.
Bo moje ulubione, powiedziałabym tak, pięćdziesiąt sześć dni, ale jakże luksusowego życia.
Tak.
Maciek,
I jeszcze w mniejszym zagęszczeniu to może dodam, bo generalnie, generalnie kurczak standardowy to tam mamy duże zagęszczenie.
tak, tu nie ma tłoku.
My nie, negu-, nie, nie negujemy kurczaków standardowych, ale my dajemy produkt wyższej półki, gdzie tutaj mamy o wiele mniejsze zagęszczenie.
Tu nie ma tłoku. To prawda. I też tak bardzo, powiedziałabym, humanitarnie traktujecie te zwierzaki.
Tak, tak, tak.
No i widzieliście Państwo i słyszeliście, nie ma żadnych dodatków antybiotyków, nie ma żadnych dodatków hormonów. To są wszystko mity, które krążą o drobiu, oczywiście o dobrym drobiu, o drobiu, który żyje i funkcjonuje w nadzorowanej hodowli. A teraz zapraszam Państwa na fragment rozmowy z weterynarzem, który jest na stałe w hodowli kurczaka zagrodowego. Jak weterynarz dba o zdrowie kurcząt? To jest bardzo ciekawe i sama słuchałam tego z wielkim zainteresowaniem. Maciek, teraz do ciebie. Jak często robisz taką, wiesz, przeglądówkę? No bo rozumiem, że nie czekasz, aż one zachorują, żeby mieć robotę, prawda?
E, no, praca lekarza przy takiej hodowli jest y, trudna. E, jest trudna. E, e, w...
Jak ty je badasz w ogóle?
<laughs>
Osłuchujesz tak, wiesz, te kurki, czy nie?
Nie, ja próbuję nie dopuścić do choroby. To jest chyba pierwsze moje działanie, więc y, ta profilaktyka, taka szeroko pojęta profilaktyka, czyli też szczepienia ochronne.
Tak, czyli szczepisz kurczaki?
Szczepię. Tak, proszę mi wierzyć, że to nie ma
Tak.
Ale my traktujemy te nasze ptaki jak niemowlaki tak naprawdę, jak dziecko, bo najważniejszy jest start, proszę Państwa, i w kurczaku, jak i w dorosło, jak w, i w, u, u
innego sposobu.
Ale czy wy je hodujecie od jajek, czy przywozicie?
nas. Od zerów, od jedno, jako jednodniówki.
Tak. I, i,
Takie małe kurczaczunki, takie
Tak, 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 tak.
i one, i one, i one małe kurczaczki już, już, już szczepione.
wielkanocne przywozicie? To ja poproszę o wizytę na tym etapie.
No jest, no jest jeszcze bardziej przyjemna, <laughs> zwłaszcza dla dzieci.
Przyjadę z wnukami. Tak. Czyli przywozicie takie jednodniówki, maluśkie kurczaczki.
Wie, tak, i te, i te małe kurczaczki jednodniowe już są zaszczepione w zakładzie wylęgowym, także one już nabywają odporności od pierwszych godzin życia, no i trafiają tutaj na fermę, gdzie ten program profilaktyczny dalej.
I czy ty je przeglądasz już, czy on uważa, że są przeglądnięte tam?
One już są przeglądnięte tam, więc tutaj tak naprawdę dojeżdżają te, te, te zdrowe, te już przejrzane w zakładzie wylęgowym.
I po jakim, po jakim czasie ty dokonujesz pierwszego przeglądu?
Tak naprawdę już po pierwszym tygodniu, ponieważ, yy, ponieważ yy, one również tutaj na fermie też jest jakby ten program szczepień kontynuowany. My tutaj nie dopuszczamy do choroby, ponieważ bo mam robotę cały czas, ciężką robotę, bo na
Aha. To ty, słuchaj, masz robotę cały czas.
I się, i się, i się uzupełniamy, bo tak naprawdę zootechnik powinien wizytować stada, tak mamy założone, cztery razy w, przynajmniej w ciągu cyklu produkcyjnego, czyli przedstawienie, wstawienie, w drugim, trzecim tygodniu i przedubojowo.
tak naprawdę dokładnie.
To jest takie minimum. A jeśli hodowca do nas dzwoni, czy do mnie, czy do Maćka, do, jako do lekarza, no to wtedy jesteśmy na zawołanie i przyjeżdżamy.
Jasne.
Jesteśmy dla niego pomocą, doradcą i telefonem alarmowym.
Tak naprawdę moimi oczami i uszami jest przede wszystkim hodowca, który codziennie tutaj jest.
No tak. Jak go cokolwiek zaniepokoi, to dzwoni.
Niepokoi, to wtedy dzwoni. Oczywiście, oczywiście.
sto dwanaście takie jesteście.
Tak, dokładnie sto dwanaście.
A, a obsługa zootechniczna to też, czy weterynaria, to też nie jest takie, takie y, jasne, dlatego że wiele firm konkurencyjnych, które są na rynku polskim, nie mają tego serwisu zootechnicznego.
No co ty?
To, to też trzeba docenić to.
A to niedobrze, to niedobrze.
To jest, to jest inwestycja naszej firmy po to, żeby zapewnić ten dobrostan tym ptakom, żeby były bez, wolne od głodu, od pragnienia, od bólu i tak dalej. Także to jest szereg rzeczy podjętych po to, żeby ten produkt finalny na talerzu był bezpieczny.
Czyli żebyśmy my, pożeracze drobiu, mieli na talerzu mięso zdrowe, mięso smaczne, bo to jest przede wszystkim ważne, że nie tylko smaczne, ale, ale i zdrowe.
Tak. Tak, bo te walory chowu dają właśnie tą smakowość, którą dostajemy na talerzu, ale zanim ta smakowitość się pojawi, no to jesteśmy my po to, żeby wszystko grało do kupy.
Mhm. <laughs> Ściśle powiedziane, żeby
Tak jest.
Do, dosłownie.
dosłow-, dosłownie i w przenośni.
Dosłownie. Tak, bo kupa jest naszym wyznacznikiem zdrowotności stada.
W ogóle kupa to ważna
Również.
<laughs>
sprawa, bardzo ważna sprawa.
Tak, dokładnie tak.
Kochani, dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Arcyciekawe wiadomości dla mnie personalnie, ale jestem przekonana też, że dla wielu widzów były to ciekawe informacje i że teraz poziom zaufania do kurczaka zagrodowego na niebieskiej tacce będzie znacznie wyższy, a właściwie stuprocentowy. No to wiemy o tym, jak wygląda opieka zdrowotna nad kurczakiem zagrodowym w jednej z farm, na której byliśmy. I wiemy również, że nie ma mowy o dodawaniu żadnych hormonów, ani nastrzykiwaniu kurczaków hormonami, bo wyjaśnił nam to pan doktor weterynarz na farmie. W kurczaku zagrodowym, w kilkuset miejscach, gdzie ten kurczak żyje, na pewno tego nie będziecie mieć. Więc dlatego warto kupować drób z takiego miejsca jak farmy kurczaka zagrodowego. Na każdym opakowaniu kurczaka zagrodowego, między innymi po to, żeby być pewnym, że ten nasz rosół będzie tak wyglądał i tak wspaniale smakował, macie Państwo bardzo dużo informacji. Oczywiście możecie powiedzieć, że papier przyjmie wszystko, ale tak nie jest. Dlatego, że żeby mieć prawo napisać Cokolwiek, co tutaj jest napisane, trzeba mieć do tego uprawnienia, czyli zdobyć odpowiednie certyfikaty, mieć uprawnienie do tego, żeby napisać każde zdanie, które tutaj jest napisane. Jak Państwo słyszeliście z naszego reportażu, z odwiedzin na farmie kurczaka zagrodowego, po pierwsze, już wiemy, że jest to kurczak z dostępem do zagrody, że ma paszę bez stosowania G M O w tej paszy. Kurczak zagrodowy, oprócz tego, że jest hodowany w świetnych warunkach, żywiony zdrową paszą, żyjący właściwie w, na wolności, tak można powiedzieć, rezultat, którym jest tak wspaniały rosół ugotowany z kurczaka zagrodowego, jest potwierdzony także naukowo. Kurczak zagrodowy i jego mięso zostało poddane niezależnym badaniom w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Jako ciąg dalszy naszego naukowego podejścia do rosołu spotkaliśmy na farmie kurczaka zagrodowego podczas naszego reportażu dwoje prawdziwych naukowców i przeprowadziliśmy z nimi rozmowę. Dwoje naukowców ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie badało, i to w sposób kompletnie laboratoryjny i naukowy, czy zawartość składników odżywczych w kurczaku zagrodowym jest szczególnie korzystna dla nas, zjadaczy kurczaków. Posłuchajcie Państwo, co ustalili podczas badań. A teraz dowiemy się, czy to wszystko, co piszą w różnych źródłach i mówią w różnych mediach o kurczaku zagrodowym, że ma wspaniałe mięso, zdrowe mięso, bogatsze mięso w różne składniki niż inne kurczaki, czy to wszystko to prawda i że nie ma różnych rzeczy typu hormony i antybiotyki, czy to też prawda? A kto nam może o tym powiedzieć? Oczywiście uczeni, czyli naukowcy w dzisiejszym języku, a są z nami wspaniali zootechnicy. Monika Łukasiewicz-Mierzejewska i Jakub Urban.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podobno to wszystko sprawdziliście naukowo.
Staraliśmy się.
Co badaliście w mięsie kurczaka zagrodowego, żeby uzyskać naukowe potwierdzenie tych informacji, które o kurczaku zagrodowym krążą wśród ludzi?
No, staraliśmy się bardzo.
Pod naszą lupę wzięliśmy mięśnie piersiowe i mięśnie nóg kurcząt, pozyskanych właśnie z gospodarstwa kurcząt zagrodowych. Przede wszystkim staraliśmy się określić podstawowy skład chemiczny, czyli zawartość białka, zawartość tłuszczu. To był ten główny aspekt z punktu widzenia konsumenta, czyli pokazaliśmy, że mięso kurcząt zagrodowych charakteryzuje się wyższą zawartością białka, co z punktu widzenia konsumenta ma ogromne znaczenie, tak? My wiemy oczywiście, że mięso kurcząt, generalnie kurcząt, jest lekkostrawne i wysokobiałkowe, tak? Aczkolwiek jeśli chodzi o kurczęta zagrodowe, faktycznie one charakteryzowały się wyższą zawartością w porównaniu do tych komercyjnych, komercyjnie utrzymywanych kurcząt broilerów. Charakteryzowały się niższą zawartością tłuszczu, co znowu z punktu widzenia konsumenta jest bardzo istotne i ze względu na dietetykę, tak?
Tak. Wszyscy chcemy mieć jak najwięcej białka, jak najmniej tłuszczu.
Aczkolwiek tak jest, aczkolwiek no musimy gdzieś tam z tyłu głowy mieć, że ten tłuszcz jest niezbędny jednak w konsumpcji.
No właśnie, żeby też nie histeryzować i nie przesadzać, prawda?
Tak jest, jest to nośnik smaku. Dodatkowo jeszcze znajduje się tam szereg witamin rozpuszczalnych w tłuszczu, czyli witamina A, D, tak, tak jest.
Słynny Adek. To wszyscy wiemy.
Czyli te kurczęta, potwierdzamy, też to mają.
Adek.
To, co jeszcze obserwowaliśmy, co w sumie nam bardzo się podobało, tak, to był aspekt zawartości wody w mięśniach. Mięśnie kurcząt broilerów, kurcząt zagrodowych z racji tego, że są to kurczęta wolno rosnące, o genotypie kurcząt wolno rosnących, to materiał, który poprzez wydłużenie swojego odchowu, czyli te pięćdziesiąt sześć dni, powoduje, że ta tkanka wolniej się, mówimy teraz o tkance mięśniowej, wolniej się rozrasta, w związku z powyższym kumulują się w niej substancje biologicznie aktywne w sposób powolniejszy. No i tym samym, jeśli chodzi o tą wodę, to co nas interesuje, to tej wody stwierdziliśmy mniej.
A dlaczego ten... Przepraszam, właśnie.
No i to z punktu widzenia konsumenta znowu ma bardzo duże znaczenie i to nam się bardzo podobało, ponieważ podczas obróbki termicznej, czyli kiedy smażymy, pieczemy, czy nawet gotujemy, ale głównie to pieczenie, smażenie, tak jest, to ten ubytek wody jest wtedy minimalny, tak?
Ro, rosół z kurczęcia, dobra rzecz.
Czyli nie tracimy tych substancji odżywczych, czyli mamy określoną ilość mięsa w mięsie, tak możemy to powiedzieć. Bardzo mało tracimy, tak, w związku z tym mało te, tej wody tracimy, czyli mało tracimy tego mięśnia, tak?
Ja się z Marysią ożenię. <laughs> Tak? Tak.
I to z punktu widzenia konsumenta też jest bardzo istotne.
Mhm. Czyli potem farsz na pierogi wyjdzie znakomity.
Tak, tak, jak najbardziej. Czyli to były takie elementy z punktu widzenia, no i jeszcze P H, to było też dość atrakcyjne, czyli niższa, niższe P H, co powoduje lepszą stabilność biologiczną tego mięsa, wolniejsze psucie, tak, ale też jakby złagodzenie nieco barwy mięśni, czyli te mięśnie mają taką bardziej naturalną, różową swoją barwę, nie pojawiają się tam jakieś przebarwienia. Też musimy zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o kurczęta wolno rosnące, To jeśli chodzi akurat o mięśnie piersiowe, które są chętnie spożywane przed, przez konsumenta, te mięśnie raczej z racji tego powolnego wzrostu i braku tego takiego szybkiego rozrostu są bardziej zwarte, sprężyste, są mniejsze, ok?
O właśnie, ja chciałam to powiedzieć, że to...
Ale są rzadziej spotykamy tutaj wszelkiego rodzaju miopatie, czyli jakieś wady tego mięśnia, tak? I, i to z punktu widzenia konsumenta, myślę, też jest bardzo, bardzo istotne.
Ale co warto wspomnieć, to też o tej wartości odżywczej w tych mięśniach piersiowych, oczywiście pozyskanych od kurcząt zagrodowych, wykazano więcej manganu. Poza tym w mięśniach nóg pozyska- pozyskanych, oczywiście jak najbardziej, w mięśniach nóg pozyskanych od kurcząt zagrodowych wykazano więcej żelaza, miedzi oraz magnezu.
To dobrze rozumiem.
Zarówno mangan, jak i miedź, żelazo, magnez są ważnymi mikro i makroelementami w diecie człowieka.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak.
Czy ja dobrze usłyszałam, że w zależności od części ciała kurczęcia e, mamy inny skład e, mikro i makroelementów?
Oczywiście, to nie jest jednolite.
Czyli, że tak powiem, tutaj jest inaczej niż tutaj?
No tak, bo tutaj pracuję, a tutaj nie. Do
Znaczy
A,
końca.
mniej tu pracuje, bo tutaj to pracuje skrzydłami, a
No właśnie, nie do końca.
czyli
Trochę mniej, a tutaj
tam biega.
to się nazywa wybiegane, a to jest niewybiegane.
intensywnie. Yy, wylatane.
Wylatane.
To jest bardzo dobre określenie.
Wylata, a! A tak.
Wylatane. Dlatego tutaj tego więcej żelaza, z tego względu, że ta tkanka mięśniowa pracowała i potrzebowała.
Czyli to łódko, to łódko jest y, słynnie bardzo y, słuszne. Su, su...
Bardzo dobrze wyćwiczone, to też warto wspomnieć, bo w przypadku mięśnia piersiowego też obserwowaliśmy istotnie wyższą siłę cięcia.
Mm.
Więc tutaj, czyli taką siłę, którą trzeba włożyć na to, żeby rozdrobnić to mięso.
Co to znaczy siłę cięcia, Jakub, zlituj się.
Czy taka imitacja gryzienia.
Tyle, ile konsument może włożyć tej siły, żeby rozgryźć to mięso. Ono nie rozpada się tak łatwo. Mikro i makro, żeśmy sobie omówili.
Tak.
Trochę jeszcze na temat tego korzystnego profilu kwasów tłuszczowych. Bo to, co było w przypadku kurczaka zagrodowego, to wyższa ilość C L A, co jest ważne z punktu widzenia ograniczenia stanów zapalnych.
O, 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 o!
Tego było więcej. Co jeszcze? Więcej y, y, tych kwasów tłuszczowych z grupy omega sześć, omega dziewięć, omega trzy i omega dwanaście.
Czyli tych rzadziej występujących w przyrodzie.
Y, y, tak, przepraszam, omega siedem. Tak, tych rzadziej występujących, a tych omega siedem to już w ogóle.
No my i tak tego nie rozróżnimy, ale tych ważnych.
Tak.
Tak, tych ważnych było po prostu więcej y, i z tego względu ten profil kwasów tłuszczowych był znacznie korzystniejszy dla samego konsumenta. Bo wiadomo, kwasy tłuszczowe ważne.
Rozumiem, że znacznie korzystniejszy niż u innych zwykłych brojlerów.
Y, tak, u tego konwencjonalnego materiału genetycznego, który był przez nas też oceniany.
Konwencjonalnie utrzymywany.
Jak Państwo słyszycie, to nie jest tylko bajka, historia o kurczaku zawodowym, <laughs> zawodowym, o kurczaku
Zagrodowym.
Zagrodowym? No, zawodowo się przemieszcza, to zagrodowe może być.
zawodowym, ładna na... zawodowo przebadany.
A zawodowo również przebadane.
O kurczaku zagrodowym to nie jest bajka, tylko producent podszedł do tego bardzo odpowiedzialnie, ponieważ badania zostały wykonane na, w Katedrze Hodowli i Żywienia
Tak.
Zwierząt.
Zwierząt S G G W, czyli Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, Wydział Hodowli i Żywienia Zwie zwierząt.
W sumie Instytut Nauk o Zwierzętach.
Tak będzie prościej.
Bo teraz tak.
Ja proszę, proszę powiedzieć, gdzie wyście to badali, bo ja, przepraszam, ja się już zgubiłam.
W Instytucie Nauk o Zwierzętach.
Tak, Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. I to będzie najlepsze.
Proszę, powtórzcie teraz, proszę uprzejmie na zakończenie. E, tak przesympatyczni ludzie nie mogli nic tam nazmyślać. Badanie wiarygodne, statystycznie znamienne i przeprowadziliśmy was dzisiaj przez cały proces od tego, jak zwierzęta e, wspaniale tutaj wczasowo wręcz żyją, jak są e, karmione, jak są doglądane pod kątem zdrowia, jak zostało ich mięso przebadane.
Zdecydowanie.
Więc mogę chyba z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że kurczak zagrodowy to po prostu najzdrowszy kurczak na rynku, a po prostu przy okazji najsmaczniejszy, o czym my to mówimy. Na zakończenie pobytu na farmie kurczaka zagrodowego miałam przemiłą przechadzkę z gospodarzem, który troskliwie zajmuje się stadem kurcząt. Słuchajcie, rzuca im tak ręcznie ziarno na trawę, co już wydaje się w dzisiejszych czasach wręcz prawie niemożliwe. Mieliśmy bardzo miłą pogawędkę, której fragment po prostu zobaczcie. A ze mną jest właściwie, można powiedzieć, że słuchajcie, główny kogut. Mariusz Marciszewski, który jest gospodarzem i właściwie tatą tych wszystkich kur od samego początku ich przyjazdu tutaj, prawda?
No tak, od pierwszego dnia.
Od pierwszego dnia, czyli dzisiaj już masz taką, można powiedzieć, dorosłą młodzież.
No już są prawie pełnoletni.
Prawie pełnoletnie. A czy bardzo cię jakoś tak wzrusza, jak tu przyjadą te takie malutkie kurczaczki żółciutkie?
No to są bardzo, bardzo, bardzo fajny moment, bo pierwszego dnia, jak przyjeżdżają na fermę, to, to te kurki biegną do mnie.
No tak mi się wydaje właśnie.
Od razu.
Czyli taka jesteś taki, taki tatuś.
Tak. One dopiero na drugi dzień, nie wiem, musieli im na wylęgarni chyba powiedzieć.
A skąd one wiedzą, że jesteś fajny? Oni tam do jajek ich tak mówią. Do jajek tak mówią. Do Mariusza pojedziecie, do Mariusza. On jest fajny, nie? Tak? O, proszę. A co wy nie chcecie jeść?
Mhm.
No dziewczyny i chłopaki, jak to ma być?
No mnie się nie boją, panią widzą pierwszy raz, może dlatego.
A może się cykają <laughs> trochę, no dobra. Czyli słuchaj, y, i to jest tak, że one w takich bardzo naturalnych warunkach, takich, wiesz, taki większy kurnik jak u babci na dobrą sprawę, nie?
Dokładnie. One codziennie rano je wypuszczam, chodzą praktycznie od świtu do, do wieczora.
Cieszą się, jak je wypuszczasz?
Oczywiście, to jest naj, najlepszy, najfajniejszy moment. W momencie, w momencie, kiedy się wypuszcza, widać, jak one się cieszą, merdają skrzydłami, <laughs> skrzydłami.
Taki uuu, ogonem.
<laughs> Także że to jest całkiem, całkiem takie relaksujący, relaksujący początek dnia.
Myślę, że to jest, znaczy, mnie aż słuchaj, ciarki przechodzą, jak ty mówisz, bo sobie wyobrażam, wiesz, bo my trochę takie mieszczuchy i takie jeszcze mieszczuchy nastraszone, że te zwierzęta są w jakichś strasznych warunkach, e, wyobrażamy sobie jakieś okropne historie. A tutaj zobaczcie Państwo, e, po prostu właściwie komfortowo żyjące, e, żyjące Kurczęta, no właściwie już ci tutaj już można powiedzieć, że kury, e, żyją sobie i z takich, nie wiem, chyba kilkudziesięciu farm w Polsce, e, my później na tych niebieskich tackach, e, no, możemy pałaszować wspaniałe, zdrowe mięso drobiowe, prawda?
Dokładnie, to, to są wyjątkowe, wyjątkowe kury.
Zostawiam cię z twoją e, trzodą, że tak się wyrażę. E, my jedziemy montować film, żeby wszystkim pokazać, jak fantastycznie e, hodujecie tutaj te zwierzaki, po to, żebyśmy my później delektowali się wspaniałymi, zdrowymi daniami drobiowymi. Dziękuję ci bardzo, buziaka, i gratuluję też, że tak wspaniale się zajmujecie tymi zwierzakami.
I zapraszam, zapraszam na wstawienie.
Słuchaj, no ja na te żółte muszę przyjechać. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, hej.
Na program zaprosił sponsor.
Producent kurczaka zagrodowego z chowu bez antybiotyków.